Jedno z najtrudniejszych pytań, które pojawia się przy odgracaniu, to zostawić czy oddać? Niby proste, ale kiedy stoisz z daną rzeczą w ręku, zaczyna się cały wewnętrzny dialog. Może jeszcze się przyda. Może ktoś się ucieszy. Może szkoda. I właśnie dlatego tak wiele osób zatrzymuje się na etapie przerzucania rzeczy z miejsca na miejsce. Nie pozbywamy się ich, ale też nie używamy. Dziś chcę Ci pokazać, że decyzję o zostawieniu lub oddaniu można podejmować bez wyrzutów sumienia. Można je podejmować z życzliwością wobec siebie. Bo nie chodzi o perfekcyjny minimalizm. Chodzi o to, żeby w Twoim domu były rzeczy, które Ci służą, które Cię wspierają i które pasują do Ciebie dzisiaj. Najważniejsza zasada, którą stosuję przy odgracaniu, brzmi: jeśli nie używam i nie kocham, puszczam. Ale wiem, że czasem to za mało. Dlatego mam dla Ciebie kilka pomocnych pytań, które możesz sobie zadać, kiedy trudno Ci podjąć decyzję. Po pierwsze, czy ta rzecz naprawdę pasuje do mojego życia teraz? Nie do przeszłości, nie do hipotetycznej przyszłości. Do Ciebie dziś. Do Twojej codzienności. Bo może to bluzka z czasów, gdy miałaś inny styl. Może gadżet z kuchni, którego nie dotknęłaś od 3 lat. Może prezent, który nigdy nie był twój. Jeśli coś nie wpisuje się w twoje aktualne potrzeby, może czas pozwolić temu odejść. Drugie pytanie. Czy ta rzecz daje mi radość, czy tylko poczucie winy? To mocne, ale bardzo prawdziwe. Są rzeczy, które kiedyś były marzeniem, a teraz leżą z metką, nieużywane i przypominają ci, że powinnaś je nosić, czytać, używać. Nie. Nie powinnaś. Rzeczy, które sprawiają, że czujesz się źle z samą sobą, nie zasługują na miejsce w twoim domu. Trzecie pytanie. Czy oddając to, mogę zrobić miejsce na coś, co bardziej mnie wspiera? Wyobraź sobie pustą szufladę, w której już nie leży ten zapomniany obrus. Wyobraź sobie szafkę, w której zmieści się wszystko, czego naprawdę używasz. Wyobraź sobie przestrzeń i lekkość. Bo odgracanie to nie tylko pozbywanie się. To także tworzenie miejsca na to, co nowe, co twoje, co teraz. I jeszcze jedno bardzo ważne. Czy ja trzymam tę rzecz, czy ta rzecz trzyma mnie? Jeśli coś ciągle przesuwasz z kąta w kąt, ciągle mówisz sobie może się przyda, ale tak naprawdę boisz się to puścić, może warto zadać sobie pytanie, co się stanie, jeśli to odejdzie? Czy nie poczuję właśnie ulgi? Nie musisz wszystkiego wiedzieć od razu.
Czasem decyzja dojrzewa. Możesz mieć w domu kosz do przemyślenia i wracać do niego za tydzień, dwa. Ale nie odkładaj decyzji na kiedyś w nieskończoność. Bo każda rzecz, która nie ma swojego miejsca i celu, to mały punkt ciężaru w twojej codzienności. Wiesz, co jest piękne? Że w odgracaniu uczysz się ufać sobie. Swojemu osądowi. Swoim potrzebom. To nie jest tylko porządek, to też budowanie relacji z samą sobą. I najważniejsze, to ty decydujesz, co zostaje. Nie ktoś z internetu. Nie osoba, która ci to dała. Nie ideał perfekcyjnego domu. Twój dom, twoje wybory. Jeśli chcesz przejść przez ten proces ze spokojem i wsparciem, pobierz mój bezpłatny poradnik Jak szybko zadbać o dom. Link znajdziesz w opisie podcastu. A jeśli chcesz być ze mną w kontakcie, zapisz się na newsletter. Co tydzień dzielę się tam prostymi, ciepłymi krokami do stworzenia domu, który będzie oddychał razem z tobą.